Tak. Z tej strony Brudny Szympans i
Piter.
Parker. Nagrywam dzisiaj Minecrafta.
Yy, Zostawiajcie łapki w górę yy, i subiki. Yy, I yy, życzymy miłego oglądania.
Okej, jesteśmy.
A!
No i to durna reklama.
Nie, nie, nie. Pomocy, Szymon. O!
Na serio, to durna reklama, muszę ją zaraz. Okej. Teraz mam reklamę. Okej, ma, macie do niego wbijać.
No czemu wyszłeś? Nie.
No kurde. Jest! W końcu. Przepraszam widzowie, ale reklama była i musieliśmy, no wiecie, zrobić wszystko. Co ty robisz tam, Piter?
O! Dobra, trudno. Gdzie ty poszłeś?
Po drewno.
Gdzie? Aha, dobra, widzę.
A tam jest wioska?
I no, weź mi zrób tak, żebym miał po drugiej stronie ten.
Crafting?
Nie, te strzałki, bo mi tak niewygodnie jest.
Jak?
No tak jak teraz. No,
O, okej.
no i teraz można iść. Dobra, czekaj. Idziemy po drewno pierwsze.
Już mamy.
Ale chodź po...
Ale
Jeszcze.
reklama. Zero.
Jezu. My nigdy nie nagramy tego odcinka.
Ale nie się. Gdzie tam
To dobrze.
stoisz? Chodź. Dobra.
Czekaj.
Ja sprawdzę, czy tam jest wioska.
Dobra, za, ja tylko zbierze, zbiorę to drewno i idę. Przydałoby się też jedzenie.
Myślę... Nie, to nie jest wioska. Myślałem, że to wioska, to nie. Idziemy na poszukiwanie wioski.
Yy, robimy cięcie czy... Nie żartuj se.
Nie.
Nie żartuj. Jezu, nie.
Hmm.
Dołączaj. Dołączaj.
Proszę. Widzę. Uuu!
Dobra, nie drzyj się, musimy iść.
Nadal. Matko, jak się tu... Jaki balon walony. Gdzie... Gdzie...
Czekaj.
Na serio.
O, dobra.
Zrobiłeś remake.
O Jezus Maria. No, w końcu nam się udało.
O, jak, jak ja nie lubię.
O Jezus Maria, prawie żem wpadł.
A mamy iść do jaskini. Idziemy do kopalni.
Ale włącz... Aha, dobra, włączyłeś.
Jak ty możesz tak mówić?
Czekaj, y, cra crafting trzeba właśnie zrobić. Ja też sobie tak zrobię. O nie, no reklama. Te reklamy mnie kiedyś wykończą.
Mnie też.
Czy pewnie mnie coś jak zwykle zabije?
O, jestem. Nic się nie obawiaj. Ja jestem i cię chronię.
To dobrze, że mnie chronisz. Dziękuję. Mi też zrobisz? Kilof?
Na początku będzie złoty. Chcesz, chcesz mój prezent?
No.
Proszę.
Nie!
Masz. Pa. No.
I mam już na piecyk.
No zobacz, jaki piękny.
Ej, no mam już na piecyk, bo miałem osiem.
Ja już. O nie ściemnia już się. Trzeba iść po owce.
Nie, wiesz co? Yy, trzeba zabrać crafting po pierwsze. I się zakopiemy pod ziemią po prostu.
A nie lepiej zabra... Słyszę owce. Owca!
Musimy węgiel drzewny zrobić, żeby pochodnie zrobić.
Owca, owca, owca.
Jest, mamy już dwie... Jezus, parkura żem zrobił.
A, a mogłeś przejść mostem. Ile już masz? Wełny?
Dwie.
A matko to.
Chronię cię.
Yeah.
Choćby nie wiem co, będę cię chronił. Wypatruję przy okazji owiec, ale tutaj nie ma.
No i, no i potem uciekniesz jak najpewniej.
Nie. Ej no, szybko. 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 Mam dwie wełny tylko. Ej, tam jest lawa. W ogóle chyba. Dobra, musimy się zakopać. To jest dobry plan.
Albo zrobię domek. No szkielet!
Gdzie? Kop się, chodź. O!
Matko.
No co ty zrobiłeś?
Myślę. Okej. Teraz. Ja już zrobiłem domek. No.
Czekaj, nie! Daj mi też wejść. No ja nie mogę! Ja zginę w końcu. Ale to nie jest śmieszne, naprawdę zginę.
Nie muszę to zrobić na widzenie.
O Jezus Maria, zabije mnie. No nie, reklama! Reklama! Nie! Nie!
Spokojnie.
Nie! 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 Zakop mnie! Nie!
Idziesz.
Proszę. Jest! Co to było w ogóle?
Jest, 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 jest.
Ale, że tak, taki cave... Cześć, ciocia.
Cześć.
Chłopaki, a tata nic
Okej, jest, jest wszystko.
Dobra, trzeba zrobić węgiel.
Czekaj.
Nie no. Yy, nie zrobimy...
No.
Yy, trzeba... Yy, musi... Szymon, musisz iść na wyprawę, bo nie <laughs> mamy yy, ten, na węgiel.
Matko. Ale, ale ty będziesz...
Drzewo zbierz, byle jakie, tylko by, yy, nie przerabiaj go. Coś.
Ciemno jest? Dobrze, że jest ciemno.
Tylko się nie zgub.
Nic się nie stanie. Ja wszystko mam pod kontrolą.
Chociaż jedno, żeby było.
Bo ja mówię cały czas.
No nie!
Kurde! Proszę. Proszę Boże.
Gdzie ty poszedłeś? O nie, szkielet.
Proszę ochronę.
Szkielet. Dobra, O nie. O nie, nie. Nie! Zginę, zginę. Już po mnie. O, pomóż! Pomóż! Aaa! Zginę, zginę, zginę. Proszę, proszę. Dobra, jestem, jestem.
Okej, zabity.
Jestem, schowałem się.
Mam drewno. O matko. Zombie.
Mam pół serduszka, nie bij mnie.
O.
Zamknij to szybko, szybko!
Okej. Takie jedno dziurko.
Masz jeszcze jak coś dirta.
Okej.
Tylko mnie nie bij jak coś.
Jestem. O matko. Czy jestem widzę?
Co?
Ja nic nie widzę.
Yy, daj drewno, to nieprzerobione. Tylko mnie nie bij, bo zginę. Mam pół serduszka.
Okej, już. I teraz mogę zakryć? O, już lepiej.
Przydałoby się jedzenie, bo mamy mało strasznie.
Masz tutaj kości. Proszę.
Ale po co mi te kości?
Okej. Daj mi to, bo już mam.
Mamy torcze. Jesteśmy w niebie.
O matko.
Ale po co mi te kości dałeś?
No do zjedzenia.
<laughs> Nie, tego się nie da zjeść.
No to po co nam kości?
No mączkę kostną, zostaw sobie je. No to zniszczyłeś pochodnie.
Teraz możesz postawić.
Albo w sumie możemy rozbudować to jeszcze trochę.
Może tutaj zamieszkamy.
Na razie tak. Tylko trzeba by było taką jakby obudówkę zrobić jeszcze.
O matko, ale ja mam już małą główkę.
Ale raz mnie ktoś walnie i po mnie.
Jak, ile ty masz tutaj matko plus?
Właśnie <laughs> wiem.
Kiedy już jest ten?
O nie.
Jeszcze jest noc. Szybko, szybko, szybko.
Ale zakryłem już tam od góry. To możesz zniszczyć.
Mam leczenie.
No to dobrze, że chociaż ty masz.
Ale kilof... Yy, gdzie masz ten kilof swój? Co?
Jaki?
No ten drewniany.
W dupie.
<laughs> Nie mów tak przy widzach.
Eee.
<laughs>
Masz ten. Masz to.
Bo go możemy mm, zapalić jeszcze.
Jak to?
Nie.
Zapal... Zrobimy zapalniczkę?
Nie.
No to... Z...
Yy, co ty mówisz przy widzach?
Mogą to usłyszeć, to nie. I tak to nie jest kanał dla takich małych pyrtków, tylko dla dorosłych.
Na przykład kurdupi?
Czyli którzy mają takie szesnaście lat.
<laughs>
Nie mogę tak mówić. O nie.
Jezus Maria. Dla małych kurdupli. Wcale nie jesteś kurduplem.
No mam szesnaście lat, to dużo.
No szesnaście na pewno. Ty masz piętnaście, a nie szesnaście.
No o matko, Peter.
Ym,
Patrzę się ściany. Idź sobie, bo cię uderzę.
nie.
Mam już dwa H P. Patrzę w ścianę. No patrz tam.
Ale nie, proszę, ja, ja cię nie będę bił, bo mam pół serduszka.
A ja mam dwa serduszka. I no.
Ale jeszcze szkielety będą.
Ale światło się... Nie, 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 bo ja cię walnę.
Pomyślałeś?
Idź sobie. Idź tam, do ściany. Do ściany.
Ale nie.
Do ściany.
<laughs>
Okej. Do ściany.
Przecież stoi, nawet możesz zobaczyć.
Teraz mieć... Zjem sobie. Muszę...
Dawaj mięso!
O matko!
Dawaj mięso.
Kurczę, nie da się podawać.
Dawaj mięso.
To by się bardziej przyda. Dobra, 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 dobra. To by się bardziej przyda, bo ty masz dwa serduszka.
Nie, jedno zeżrę.
Ale zostaw to mnie.
No, czego?
Co?
Czego potrzebujemy?
Wełen! Yy, jak... Jeszcze potrzebujemy tych.
Okej, światło.
Cztery. Już potrzebu- jeszcze potrzebujemy cztery. Czekaj, zrobimy takie schodki.
Ale creepery mogą być.
Świniak. Daj mi świniak.
Kurwa.
Świniak. Cium! I w tyłek, i w tyłek.
Ej, co tak stoi?
No nie dała mi mięsa. Ja umrę.
No i znów mnie wywaliło.
Świ- Widzowie, mieliśmy, mieliśmy już kończyć, bo y, Szymon nie, od, nie, nie dawał znaku życia.
Mm. A jednak powróciłem.
Ale, ale... Żelazo!
Żelazo? Skąd ty to wiesz?
Mam żelazo!
Ale, ale kozak, jesteś pro.
Ho, ho. Ho.
Nie, tam już nie idziemy.
Mam, mam trzy żelaza.
O matko. Pię- jesteśmy piękni.
Aż. Idź zabijać yy, świniaki. A czekaj, ja idę sobie ściąć drze drzewo. Aha, już mam... Yy...
Konik, pa. Teraz tylko trzeba znaleźć zdobycz. Jak tam?
Dobrze, idę pozabijać jakieś zwierzątka jeszcze. O nie no, reklama. O Jezu.
Hmm. Spokojnie, bronię cię.
Uuu.
Zawsze będę przy tobie.
Nie, nie musisz, bo tak
Świnia!
zabiją.
Okej.
Jak coś, to ja ci dam mięsko, żebyś sobie zjadł. Nie, yy, zaraz w ekwipunku, albo będziemy trzymać w skrzyni.
No jeszcze w tym odcinku nawet nie było jednej skrzynki.
Kura.
No. Znęta się na kurze.
Kura.
Owca.
Co?
No jakie debilskie. Musiało być teraz reklama. No proszę.
Gdzie, który ty kierunek poszedł? Ha, dobra, widzę cię.
Maśnik.
Owca. Mam owcę. Dobra, mamy na jedno łóżko.
Znowu to samo.
I... Czemu ty zginąłeś?
Pieczuś.
Ale nie no, naprawdę, ty zginąłeś.
Mhm.
Ale wiesz, w którym kierunku szliśmy?
Oddasz mi itemy?
Mhm. Jak dojdziesz do tego, bo nie znikł. O, widzę cię już.
Tam widzę. Miałem już powiedzieć, że tam widzę cię.
Masz cały kobel. Yy, czekaj, drewno.
Drewno miałem dziewięć.
Czekaj. Ale nie mam więcej drewna. Z tego.
No, pewnie znikło. Daj mi to i to.
Ale to jest moje. To jest moje. Ja reszty rzeczy twoich nie mam. Ja zebrałem tylko drewno i kobel.
Ale jeszcze ten kilof.
To nie wiem, trzeba go szukać.
Ale drewniany. Ten, zrobię sobie przez niego itemy.
Dobra, czekaj, idę zrobić sobie łóżko. A właśnie, chodź do naszego domku prowizorycznego. Yy,
Może ulepszymy go.
za chwilę, ale zrobię łóżko, żebyśmy mieli spawna tutaj. Chociaż i tak daleko nie odeszliśmy.
Ale... Masz reklamę?
Nie.
O, jestem.
Chodź do naszego domku.
Okej. Patrzę, gdzie jest twój nick. Nick, nick, nick.
Tu jestem, ej. Ej, bo ty w drugą stronę idziesz. Ej, widzisz?
Okej.
Chodź za mną. Aha, już nie mogę biegać.
Marmo.
Tutaj patrz, ta, tutaj gdzie jest drewno, to jest nasz domek.
Mur.
I patrz, kliknij sobie na łóżko.
No. Już, daj mi ten kilo.
Poczekaj, ale ja nie... Y...
A nie, już nie trzeba. Już sobie znam. Bo zapomniałem, że mam kobla.
Albo czekaj, zrobię sobie...
Teraz mam nowe.
O, zrobię tak. Tak, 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 tak.
Daj najważniejsze rzeczy.
I nie mam wełny. O nie.
O, przepraszam. Piotrek, przepraszam.
O, nie mam wełny. No nie no.
Nie.
Aj! Nie mam wełny, bo zrobiłem łóżko.
Ja chyba tam.
<laughs> Łóżko zrobiłem.
Jakieś
Dziękuję, że potwierdzasz moje umiejętności.
Tak w sumie to można przepalić. Czekaj, ja przepalę nasze żelazo.
Yy.
Kilofami starymi.
Dobra, mam owce.
Tutaj to.
Ja zbieram yy, ten owce jak coś.
Tutaj to. To.
No nie no, reklama. Owca mi uciekła. Dobra. Trudno.
Idę ją zabić. Mięsko świnki. Jak pokręcona
Y, co się stało?
świnki. O nie.
O dobra. Y, aha.
Teraz ja nie wejdę. Okej, to już kończy się odcinek, bo już jest bardzo długi. I do widzenia i zapraszam do kolejnych odcinków. Pa!